Dzień dobry moi kochani, ale mam zakurzony obiektyw. Tak nie może być. Od razu lepiej. Witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Witam się z Wami w fantastycznym nastroju. Lecę, słuchajcie, na tańce, także jestem bardzo szczęśliwa, że tak zaczynam ten dzień. W ogóle ten początek tygodnia super, naprawdę. Siłownia, sauna, zimny prysznic, trening, no tak trzeba żyć, tak trzeba żyć. Ja Was zachęcam za każdym razem do tego, żebyście wdrożyły i wdrożyli również, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, aktywność fizyczną do waszego życia, bo to naprawdę zmienia bardzo dużo. Od razu powiem, że nie wiem skąd okulary, bo na pewno będziecie pytać, ale to jest jakaś... Ja nie wiem co to jest, bo ostatnio wam mówiłam, że muszę sobie kupić takie sieciówkowe jakieś okulary, takie wiecie, tanie, właśnie do fot i tak dalej, bo dosyć dużo tego potrzebuję do robienia jakichś zdjęć produktowych, stylizacji i tak dalej i szkoda mi po prostu kasy, żeby tak wydawać na, wiecie, takie mega drogie okulary. Mam takich drogich okularów też bardzo dużo, więc po prostu no nie jest mi potrzebne aż tyle par. Chociaż nie ukrywam, że chyba wpadnę do Pretty Studio, do Prestige Optic <laughs> po jakąś nową, taką porządną parę. Mówiłam wam ostatnio, że właśnie potrzebuję trochę takich okularów, że może sobie gdzieś tam pozamawiam. Kupiłam sobie jedne w Pull & Bear i przypomniało mi się, że ja mam gdzieś w domu pudełko właśnie z takimi okularami. No i znalazłam, więc mam trzy takie pary znalazłam. Takie wiecie, no-name'owe, więc podejrzewam, że to właśnie jakaś sieciówka czy jakaś po prostu stronka, która mi wyskoczyła na Instagramie, ale no nie powiem wam, bo nie ma tu nic po prostu napisane na tych okularach. W każdym razie do samochodu już poleciały te. Lecę tańczyć, tańczę znowu sama z Zolcią. I teraz tak, moi drodzy, jeżeli te przebitki z tych tańców zaczną was nudzić, to po prostu napiszcie, to przestanę je wrzucać, bo piszecie, że spoko, więc wrzucam, ale dajcie znaka, czy to jest okej, czy to nie jest okej <laughs> dla was. Ja, słuchajcie, nie mogę wyjść z podziwu, jak pięknie pachnę. Ja po prostu... Ja się zakochałam w perfumach, które teraz rozrobiliśmy. Jeszcze testuję, którą wersję, bo mam różne zaprocentowania i sobie testuję. I w perfumach nie zawsze jest tak, że ten wyższy procent pachnie ładniej, ale chyba w tych akurat tak będzie. Ale słuchajcie, ja czuję te perfumy, teraz psikałam się przed wyjściem, one tak pięknie pachną. W ogóle jaka akcja była, jak nagrywałam podcast. Ola mi powiedziała potem, że cały czas ona ładnie pachniała i w studiu ładnie pachniało i że nie mogła dojść do tego, o co chodzi, skąd ten zapach. I powiedziała, że ona się do mnie wtedy przytuliła na sam koniec, bo jeszcze rozmawiałyśmy tak, wiecie, przytuliłyśmy się na koniec. I ona powiedziała, że ona od tego mojego przytulenia pachniała tymi perfumami. Czy wy to w ogóle rozumiecie? Bo to jest jakiś... To jest niemożliwe. Teraz jak byliśmy w Tarnowie, to wzięłam też taką próbkę, żeby pokazać Asi. Asia powiedziała, że te perfumy są absolutnie przepiękne i że są mega takie w zapachu ogoniaste. Ja czuję, że to będzie hit, to będzie nasz bestseller, bo to jest w ogóle tak kobiecy zapach. To jest zapach, który kojarzy mi się z taką piękną, elegancką kobietą.
Ale nie taką elegancką, że wiecie, w sukience czy w garniturze, tylko taką wewnętrznie elegancką. Nie wiem, czy wiecie, o czym mówię i co mam na myśli. Nie wiem, jak ja nazwę te perfumy, one są po prostu tak piękne. Naprawdę te perfumy się na mnie trzymają z 10 godzin. <laughs> Nie wiem, czy to jest po prostu tak bardzo pod moje pH, ale Asia też powiedziała, że na niej się bardzo długo trzymały i generalnie wszystkie moje dziewczyny powiedziały, że super, ale ocenią to również niezależne testerki, także zobaczymy. Na razie jeszcze się nie zdecydowałam, które zaprocentowanie wybrać, bo wszystkie są ok i na mnie się wszystkie długo trzymają, chociaż delikatnie się różni sam zapach. Mimo tego, że kompozycja jest ta sama, to przez te stężenia olejków wyższe ten zapach się różni i naprawdę nie zawsze ten wyższy oznacza ładniejszy zapach, ale chyba tutaj podoba mi się ten najwyższy. Każdego dnia testuję inne zaprocentowanie. Dzisiaj sobie testuję zaprocentowanie 33,3% plus booster. I naprawdę, Boże, to tak pięknie pachnie. O, błęd, dopijam kawkę, bo mam jeszcze dosłownie 4 minutki do zajęć i szukam butów, bo ostatnio butów zapomniałam na obcasie i tańczyłam bez obcasów.
Shake it off of me. Somebody's watching me. Is my anxiety. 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 Anxiety, keep on trying me. Feel it quietly, trying to silence me. Yeah. Anxiety, shake it off of me.
Po tańcach wróciłam do domu, ogarnęliśmy się wszyscy, Edzio wstał z drzemki, zjedliśmy i wybraliśmy się dzisiaj na spacerek, bo jest fajna pogoda i stwierdziliśmy, że skorzystamy sobie dzisiaj, a przy okazji zrobimy troszeczkę zdjęć na Instagram Moody. Także jestem oczywiście w dresikach, mam jeszcze jedno na przebranie, zobaczymy, ile się uda zrobić. Pójdziemy sobie na wspólny obiad i tak nam zleci popołudnie. Także spędźcie je z nami. Aha, i chyba nie muszę mówić, że myślałam dzisiaj na zajęciach, że mam 20 lat i podejrzewam, że jutro nie wstanę z łóżka, gdyż zrobiłam wszystkie ćwiczenia, które są dla mnie najbardziej hardkorowe. Próbowałam zrobić szpagat, sznurek. Generalnie ja nie wiem, co się dzisiaj wydarzyło, ale będę jutro cierpieć. A potem nagrałam materiał, ale bez dźwięku. Poszliśmy do vintage shopu, kupiłam sobie naprawdę ładną kurtkę jeansową. W ogóle było dużo fajnych rzeczy. Jak widać, bardzo, bardzo <laughs> się cieszę. A po spacerze poszliśmy do restauracji Medusa. Byliśmy tam pierwszy raz, było naprawdę pięknie. I oprócz tego, że była przemiła obsługa, to naprawdę dobrze zjedliśmy.
A tutaj Wam opowiadam o tym, jak spotkałam w tej restauracji dwie dziewczyny, które akurat wchodziły i jedna z nich podeszła do mnie i powiedziała, że nas ogląda i że odbiera dzisiaj dres Moody. Dokładnie ten, w który byłam wtedy ubrana. Także no bardzo, bardzo miło. Uwielbiam Was widzieć w Moody i kocham, jak podchodzicie i rozmawiamy, także pamiętajcie, żeby śmiało do nas podchodzić. A po spacerku jeszcze odwiedziliśmy Smart Kids Planet. Zawsze jak stąd wychodzimy, to Edek chce na karuzelę, także jeszcze karuzela. A przy okazji tutaj jest Smart Kids Shop i kupiliśmy Edkowi kask do hulajnogi, do kompletu. I kupiliśmy mu też okularki na wakacje.
A to jest coś takiego, co świeci normalnie z tyłu dziecka na głowie.
Super.
Na zmrok.
Ciekawe, jak Edek się będzie zapatrywać na noszenie tego kasku, no ale trzeba. Edzio ma ogólnie fazę na noszenie okularów i nosi moje okulary, więc kupiliśmy mu jego.
Ale idzie.
Okulary.
Okulary i co jeszcze?
Kusią.
Kostium i co jeszcze?
Jadzik.
Ręcznik i
Klapki pakuje.
klapki. A gdzie pakuję?
Pasaka.
Do plecaka.
Kto to jest?
To jest lalka Kici Koci, wiesz? Ona ma lalkę taką swoją.
Paskiem omówiły się apiłani.
Z Packiem umówiła się na pływalni. Boże, Edek, ty to znasz całe na pamięć. Kicia Kocia przybiera się w kolorowy kostium i zakłada
Okulary. Tylko krótki prysznic.
tylko krótki prysznic.
I gotowe.
I gotowe. Jaki jest basen?
Ogromny.
Ogromny. Kicia Kocia czuje się niepewnie. Przestała mieć ochotę na pływanie, ale któż to do niej wesoło macha?
To pacek.
To Pacek. Jaki jest Pacek?
Taki osiany.
Roześmiany. Kicia Kocia podchodzi do Packa. Mija szafę z kolorowymi przedmiotami. To są basenowe zabawki.
Sałatki. Cała moka Jagocia.
Cała mokra jest Kicia Kocia. Trochę się boi, ale wchodzi do wody.
Janek.
Julianek
Jest mlekinem.
jest rekinem i może pływać cały dzień, ale świetnie.
Dzień. To są kanapki.
Na pyszne kanapki.
Zapraszam.
Zapraszam na pyszne kanapki i piją herbatkę.
Jeł herbatkę.
I mają zasłużony odpoczynek. Tak, tutaj zobacz, piją sobie herbatkę i jedzą kanapki.
Jezu kanapki.
Jesteś taki mądry, Edek.
Jezu łyk.
Is my anxiety.
Is my anxiety. Is my anxiety.
Moi drodzy, meldujemy się po wspólnym treningu. To znaczy nie trenowaliśmy razem, ale na jednej siłowni. Byliśmy razem na saunie. Fajnie wzięłam prysznic, słuchajcie, i pędzimy teraz na magazyn. Mało czasu, ponieważ ja od razu po magazynie zabieram rzeczy i pędzę do studia. Dzisiaj się zamykam w studio na kilka godzin i nagrywam materiały dla Moody. Dzisiaj jestem content creatorem, moi drodzy.
To ty pojutrze wylatujesz, nie? Rano.
Bo ja pojutrze wylatuję, dokładnie. I wracam tylko na jeden dzień i lecimy razem już z Jurim jedziemy. Zaczęłam mieć wczoraj już jakieś takie myśli, no, że nie chcę jechać, bo Edek.
No. Czemu?
Przykro mi, że będę za nim tęsknić.
Spokojnie. On będzie szczęśliwy. Spróbuję teraz pierwszy raz z nim zostaje, jak on jest taki duży.
Mhm.
Wcześniej był taki mały bączek i było śmiesznie, a teraz jak jest taki duży, to będzie zajebiście śmiesznie.
Mhm. Tylko ja miałam takiego pecha, że jak ty wyjechałeś, ja sobie zaplanowałam tyle rzeczy na 4 dni sama z Edwardem i miałam grypę.
Babcia w sobotę przyjeżdża, żeby posiedzieć z nim, a ja pójdę sobie na siłownię.
A w niedzielę druga babcia przyjeżdża.
Tak.
A do mnie nikt nie mógł przyjechać, bo nie chciałam nikogo zarażać.
Jest fajnie.
<laughs> Siedziałam 2 dni na chacie i nie robiłam nic.
Nothing.
I było strasznie, naprawdę. Jeszcze najgorsze było to, że ja byłam chora, a Edek był zdrowy. W sensie bardzo dobrze, żeby Edek był zdrowy, żeby nie było. Ale wiecie, jak to jest, jak się choruje, jak wszyscy chorują w domu, no to można sobie razem leżeć, razem spać i tak dalej.
Ta, ty byłaś chora, on chciał śmigać, nie?
Tak, a ja po prostu ledwo żyjąca, jeszcze dostałam okres.
To jest to właśnie.
Ja myślałam naprawdę, że ja zejdę, a Edek do mnie, mama buduj, mama na spacer, mama to.
Już budują pokój na lato.
Tak?
Tak.
Super. Do naszego wyjazdu takiego, wiecie, wakacyjnego zostało co prawda jeszcze 5 dni, no ale przez to, że ja wyjeżdżam na weekend, no to mi zostało 0 dni. Więc po prostu musimy jechać dzisiaj to wszystko ogarnąć.
Muszę wszystko przyszykować, bo ja muszę też spakować w zasadzie.
Tak, a mamy opiekę nad Edkiem dzisiaj, więc stwierdziliśmy, że wykorzystamy to i właśnie zaczniemy dzień od wspólnej siłowni.
Trochę. Fajnie tak spędzić czas razem w końcu ze sobą.
Już wiemy, co będziemy robić, jak młody pójdzie do przedszkola.
No Jezus.
Jak będziemy zaczynać dzień.
Tak, młody do przedszkola, a my na siłownię.
A my razem na siłownię. Super, tak było.
Siłownia, trening.
Pogadać sobie na saunie. Człowiek tak docenia takie proste chwile razem w związku.
Ja później na ten, ja na przykład później na fortepian.
Będziemy mogli pracować, będziemy mogli w końcu tam montować, to sobie możesz wieczorem, ale pracować wieczorem...
Pracować, montować. Też słuchajcie, no ja wieczorami nie lubię montować, bo
A ja nie umiem pracować tak późno wieczorem, jak Edek idzie spać. Na przykład musimy ogarniać jakieś takie rzeczy komo, które wymagają od nas po prostu bardziej myślenia i skupienia się i podejmowania jakichś ważnych decyzji, czy liczenia różnych rzeczy. To mi jest wieczorem już bardzo ciężko robić takie rzeczy, bo jestem po prostu zmęczona po całym dniu i taka praca jak montaż czy coś, no to luz. To ja mogę siedzieć i montować, bo to nie wymaga ode mnie aż tak bardzo wysilenia umysłu. Natomiast jeżeli chodzi o jakieś takie firmowe rzeczy, no to bardzo nam jest ciężko wieczorami robić to wszystko.
Więc w końcu będziemy mieli na to czas i w końcu doprowadzimy do porządku wszystkie nasze sprawy zaległe, co?
Tak.
Z jednej strony mamy tak z tym przedszkolem, że na maksa się tego boję ja, bo Juri pewnie nie, ale ja się strasznie tego boję, a z drugiej strony wiem, że ja poczuję ulgę też i odżyjemy i właśnie będziemy mogli poukładać wszystkie nasze sprawy.
To się zaczyna w ogóle zupełnie nowy etap w naszym życiu, zacznijmy od tego, że dziecko już teraz będzie cały czas będzie gdzieś wychodzić, no, rano.
Tak. Tak.
Nie będzie to już coś takiego, że codziennie się będziemy z nim budzić i będziemy sobie buziaczki, całuski.
Bo wiecie, nie mów tak na razie, bo nie chcę, nie, bo to mi się bardzo przykro robi.
Aha.
Nie mów tak.
No nie będę mówić tak.
Nie, to nie gadajmy o tym już. Serio.
Kochanie, spokojnie, będą wakacje jeszcze, będziesz z nim...
Dobra, Jura, już nie gadajmy o tym.
<laughs> Kocham cię.
Ja chcę tylko powiedzieć, że ja tak. W poniedziałek siłownia. We wtorek tańce. Jeszcze skakałyśmy, robiłyśmy technikę, więc nogi spompowane. I dzisiaj znowu siłownia. Szczerze, nie czuję tyłka. Myślałam, że bez dziecka jadę na magazyn, ale jednak okazało się, że jadę z dzieckiem. Zaczynam widzieć efekty. Cała torba letnich rzeczy, które polecą z nami na wakajki. O Boże, zmęczyłam się, powiem wam. Dobra, moi drodzy, ogarnięte wszystko. Wracamy do domu. Dyszę. Zmęczyłam się, kurde, powiem wam. Ale spoko, wszystko jest elegancko ogarnięte.
Oddaj sobie aparat.
Dzisiaj, słuchajcie, cały czas dostaję pytania o te okulary. Asos, Asos, kochani. Te różowe. Miałam je zwracać, nie zdążyłam. Zostawiłam. W sumie są spoko.
Trzymaj.
I zrobię szybki make-up, zabiorę się za prasowanie ubrań. No i lecę, słuchajcie, zaraz wam pokażę, co tu się dzieje na parapecie za kamerą, bo ja wzięłam wszystkie, dosłownie chyba wszystkie moje okulary przeciwsłoneczne z domu. Także cały parapet jest w okularach i teraz mi się przypomina, jak mówiłam wam, że chyba sobie muszę kupić jakieś okulary. Nie muszę. Nie muszę, mam ich tak dużo, że to jest po prostu nieprawdopodobne, naprawdę. Mam dwie baterie w aparacie, dwa aparaty i no i tyle. Zrobiliśmy w ogóle ostatnio spoko te foty na mieście i wymyśliłam sobie właśnie taką rolkę, do której też muszę dograć jeszcze wstęp. No i w ogóle porozpisywałam sobie wszystko, tak żeby o niczym nie zapomnieć. Oto moja kolekcja okularów. Tak właściwie to uświadomiłam sobie, że to nie są wszystkie. Jak widzicie, jest tego kurczę sporo. Muszę czekoladkę zjeść, ale się zmęczyłam tym wchodzeniem i schodzeniem po schodach z tą walizką. Rozładowało mi się wszystko. Dosłownie wszystko. Także nagrywam telefonem.
Potrzebowałam cukru. Słuchajcie, żeby wam nie skłamać, ja nagrałam chyba z 15 rolek. Na maksa produktywny czas, także jestem zadowolona bardzo. Wracam, słuchajcie, do Edziulka. Kilka godzin się dzisiaj nie widzieliśmy. A zaraz wyjeżdżam, także chciałabym jak najwięcej teraz tego czasu spędzić z nim. Na szczęście, jeżeli chodzi o pracę, to już chyba wszystko ogarnęłam. Jutro muszę jeszcze nagrać jedną kampanię, ale pójdzie mi to sprawnie, będę to robiła w domu. No i tyle. Kurczę, powiem wam, takie dwa wyjazdy obok siebie. Ja w ogóle tego nie planowałam, bo planując wyjazd z Ewą, jeszcze nie wiedziałam, że w ogóle my lecimy na wakacje w tak krótkim odstępie czasowym. A to, słuchajcie, będzie wyglądać tak, że my wrócimy z Ewą w poniedziałek o 13, a we wtorek o 7 rano mamy już lot na nasze wakacje. Także tak naprawdę zostało mi tylko dzisiaj wieczór i jutro, tak żeby przygotować Jurijowi rzeczy i tak dalej. No i jak wrócę, no to szybko coś pewnie przepiorę, przepakujemy się i lecimy. Także łącznie nie będzie mnie 2 tygodnie w Polsce, w związku z czym też muszę dużo rzeczy tutaj ponagrywać, no bo wiecie, Instagram musi działać i Moody, i mój prywatny, chociaż na moim prywatnym pewnie będę was zasypywać contentem z podróży. No ale tak czy siak, trochę pracy zawsze jest, jak na tak długo się wyjeżdża. Trzeba zrobić dużo rzeczy na zaś, ale ja się tak na maksa cieszę z naszego wspólnego wyjazdu. Ja wiem, że byliśmy przed chwilą 2 miesiące w Azji, Stany i tak dalej, ale po prostu bardzo nam w ostatnim takim pędzie naszego życia brakuje czasu we trójkę. Takiego fajnego czasu z Edziem. I cieszę się bardzo, że taki czas będziemy mieć. A słuchajcie, Edek, on jest tak zachwycony, że on będzie lecieć samolotem. On mówi do mnie: mamusia, samolotem, będę lecieć samolotem. Ja mu już opowiadam, że będzie plaża, że będzie basen, że będziemy się kąpać. Mam wrażenie, że teraz też no, te wakacje będą zupełnie inne z uwagi na fakt, że Edek dużo zaczął bardzo mówić. Eksploruje, tak cieszy się bardziej, no wiecie, bardziej doświadcza, no bo już jest starszy i po prostu więcej kuma i więcej emocji zna i tak dalej, potrafi je już rozpoznać, jest taki bardziej komunikatywny, jest bardziej odważny. Edek się w ogóle zrobił mega odważny. On, słuchajcie, był bardzo zachowawczym dzieckiem i nawet jak, wiecie, było jakieś wchodzenie po schodach czy do wody, no to on zawsze tak powolutku, pomalutku, jakieś wysokie zjeżdżalnie, no to już, no nie do końca. Czy w ogóle jakieś wysokości, no to już tak nie do końca. A ostatnio tak się pięknie przełamał i no i na zjeżdżalniach na maksa wysokich i nawet jak się kąpie w wannie, no to widzimy, że po prostu czuje się jak ryba w wodzie i mam nadzieję, że w końcu też przekona się tego kapoku, który mu kupiłam, no bo no tak nawet z kwestii bezpieczeństwa fajnie jednak, jak jest jakieś zabezpieczenie, Edkowi się, słuchajcie, nie dało założyć takich, wiecie, do pływania, ani tego kapoku. On po prostu od razu, jak tylko mu to zakładaliśmy, to płakał i mówił, że nie chce. A mam nadzieję, że teraz jak już jest starszy, to mu to po prostu wytłumaczymy. Wtedy też mu tłumaczyliśmy, ale mam wrażenie, że wiecie, wtedy po prostu aż tak jeszcze nie ogarniał. A teraz już naprawdę wszystko można mu wytłumaczyć, on naprawdę wszystko doskonale rozumie, więc po prostu mu wytłumaczymy dlaczego i mam nadzieję, że się z tym kapokiem uda, bo na pewno my będziemy się też czuli bezpieczniej. Marzyłam po prostu o wspólnym takim czasie we trójkę. Naprawdę marzyłam. Cieszę się bardzo. Dobra, słuchajcie, wracam do chłopaków. Jestem tak głodna, musiałam zjeść tą czekoladkę, bo słuchajcie, ja dzisiaj zjadłam tylko placuszki po Edziu rano I tyle. I wypiłam 3 kawy, więc dramat.